Są wciąż aktywni i ciekawi otaczającego ich świata. Mimo że ich aktywność zawodowa ustała, to postanowili nie poddawać się codzienności i chcą zarówno pogłębiać swoje horyzonty wiedzy, i to z różnych dziedzin życia, ale również brać aktywny udział w przedsięwzięciach kulturalno-społecznych na terenie naszej gminy. Wiek nie jest dla nich absolutnie żadną przeszkodą, nie mają czasu na starość, czują się aktywni i potrzebni. W sobotę trzynastego kwietnia Uniwersytet Trzeciego Wieku w Żarowie świętował piętnastolecie swojej działalności.
Co przez ten czas się wydarzyło? Jakie plany macie na przyszłość? Ile studentów się przewinęło e, przez Żarowski Uniwersytet?
No, począwszy, licząc od pierwszego roku założenia uniwersytetu, były takie lata, że miałam sto osiemdziesiąt studentów. W tej chwili jest może trochę mniej, no bo już jednak lat upłynęło. Na dzień dzisiejszy mamy sto czterdzieści osób. Dzieje się bardzo dużo, no, są różne zajęcia, są wycieczki, są spotkania towarzyskie, są wyjazdy do teatru, do kina. Także będziemy dalej w tym kierunku iść i realizować, żeby po prostu tym osobom, którzy są w naszym uniwersytecie, miło spędzało się czas.
A jak to robicie, że jesteście cały czas aktywni?
No jak my to robimy? Bo czujemy się młodzi, jesteśmy studentami na uniwersytecie i dlatego jest w nas taka może energia jeszcze pozytywna i młodzieńcza.
A jakie plany na przyszłość?
No na przyszłość to jeszcze tak, no na pewno wycieczki, no i takie cykliczne zajęcia, które były do tej pory, spotkania. Teraz w najbliższym czasie będą zawody w bóle z Dolnośląskich Uniwersytetów, bo też robimy takie zawody. Także ciągle coś wymyślamy nowego, żeby się ciągle coś działo.
Na świetlicy wiejskiej w Mrowinach, gdzie świętowano uroczystość, zjawili się słuchacze, pierwsi założyciele żarowskiej uczelni i sympatycy Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Życzenia na ręce prezes Uniwersytetu Krystyny Markiewicz złożyli zaproszeni goście, wśród których nie brakowało burmistrza Leszka Michalaka, zastępcy burmistrza Przemysława Sikory, przewodniczącego Rady Miejskiej Romana Koniecznego, byłej burmistrz miasta Żarów Lilii Grundkowskiej, Zbigniewa Owczarskiego oraz zastępcy dyrektora Gminnego Centrum Kultury i Sportu w Żarowie Anny Suchodolskiej.
Gdyby nie wy, siedzieliby w domu, marnieli, gnuśnieli. A tak jesteście razem, uśmiechnięci, pięknie wystrojeni, przepiękne kreacje na dzisiejszy dzień.
Dziękuję, że jesteście, bo dzięki wam Żarów wygląda lepiej. Uczestniczycie we wszystkich wydarzeniach, widać was w Żarowie. To jest piękne, że jesteście. Dziękuję wam bardzo serdecznie.
Życzymy, aby tych jubileuszy było jeszcze więcej wszystkim Państwu, przede wszystkim w zdrowiu, sile i żebyście się mogli nadal spotykać w tym pięknym towarzystwie. Wszystkiego dobrego.
Patrzę na Państwa dzisiaj, wiele z tych osób jest, wiele jest nowych, ale powiem tak, Jakbym co roku widziała młodsze twarze. A mówię tak też te, dlatego, że za rok będę was bardzo prosiła, żebyście mnie przyjęli do siebie. Dziękuję serdecznie Państwu.
W każdym wieku można zawierać piękne przyjaźnie. Ja wam życzę wszystkiego pięknego, najlepszego e, i mam dla was, do was taką jedną maleńką prośbę, żeby wam się nie przestało nigdy chcieć. Wszystkiego dobrego.
Wszyscy zgodnie stwierdzili, że utworzenie w Żarowie uczelni dla seniorów było fantastycznym pomysłem. Podczas uroczystości prezes Uniwersytetu Trzeciego Wieku Krystyna Markiewicz wręczyła również statuetki oraz podziękowania za wieloletnią współpracę, zaangażowanie i pomoc. Statuetki otrzymali burmistrz Leszek Michalak, zastępca burmistrza Przemysław Sikora, przewodniczący Rady Miejskiej Roman Konieczny, Gminne Centrum Kultury i Sportu w Żarowie Lilla Grundkowska oraz Zbigniew Owczarski. W szeregach Żarowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku jest stu osiemdziesięciu studentów. I jak sami twierdzą, przejście na emeryturę wcale nie oznacza nudy. Nasi seniorzy przeżywają tutaj swoją drugą młodość, spotykają się podczas różnych uroczystości, organizują cykliczne imprezy i nabywają nowe doświadczenia. Zawsze również mogą liczyć na wsparcie naszej gminy i Gminnego Centrum Kultury i Sportu w Żarowie.
Bardzo dużo rzeczy się przy-, przydarzyło nam w ciągu tych piętnastu lat. Mieliśmy bardzo dużo wycieczek, spotkań, nie tylko między naszymi słuchaczami, ale też między słu-, słuchaczami z innych uniwersytetów. Spartakiady były, spartakiady nie tylko na terenie naszego tutaj powiatu świdnickiego, ale też w województwie w naszym wrocławskim. Oprócz tego wyjazdy do filharmonii, do teatru, spotkania integracyjne, spotkania sportowe, bóle, kręgle. Także tego jest mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo.
Czyli można powiedzieć, że cały czas jesteście aktywni.
Bardzo. Tylko nam pozazdrościć. I myślę, że jeszcze piętnaście lat podziałamy.
Gratulujemy Wam, drodzy studenci. Jesteście wspaniali. Życzymy Wam zdrowia, nieustającej radości i kolejnych wspaniałych jubileuszy.
Sto lat, niech żyje, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
Come si fa? Bella come sei, come si fa? Con quel cuore che hai. Sempre, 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 sempre tu. Sempre, sempre, insistentemente. Nella mente ci si Che lo voglio no, ho voglia, sempre voglia di te. Sempre, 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 sempre tu. Sempre, sempre, insistentemente. Nella mente, insistente tu. Nella mente, insistentemente. Che lo voglio no, ho voglia, sempre voglia di te.